No dzień dobry, dzień dobry moje kochane wagi. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od 14 do 20 lutego 2022 roku. Pamiętajcie, są to czytania ogólne, więc siłą rzeczy nie będą rezonować ze wszystkimi, więc bierzcie tylko i wyłącznie, kochani, to co dla Was, a resztę zostawcie. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem, jest tam kilka ważnych informacji na mój temat. Także bardzo Was proszę, zanim zadacie mi jakiekolwiek pytanie, czy tutaj, czy na Facebooku, zajrzyjcie najpierw do opisu. Będę bardzo, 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 bardzo wdzięczna. A tak poza tym, to co zawsze. <laughs> Zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie ochotę, napiszcie komentarz. Jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to oczywiście zapraszam do subskrypcji. Ok, lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Co miłego się może wydarzyć, a na co warto by było uważać? Co w miłości? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada. Dobra? I oczywiście karta opiekuńcza dla Was, moje wagunie. Refleksja. Miej oczy szeroko otwarte. Ucz się cieszyć drobiazgami. Dobra, talia dopowiadająca jest. I lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Siódemka kielichów. No, kochani, to jest takie trochę bujanie w obłokach, niezdecydowanie. Może macie tutaj jakieś decyzje do podjęcia, trzeba dokonać jakiegoś wyboru, a jest za dużo opcji i nie wiecie za bardzo, na czym się skupić. Może to być taka energia, że będziecie mieć 100 pomysłów na minutę i tak naprawdę nic nie zrobicie, bo będziecie siedzieć w tej strefie marzeń i bujania w obłokach, tak? Także, kochani, ważne tutaj jest, żeby się uziemić, żeby zejść na ziemię, żeby podjąć konkretne kroki, dokonać tych decyzji, no i wybrać któryś z tych kielichów i zabrać się za robotę, że tak powiem, tak? Fajna energia, no takiego bujania i tak dalej, rozmarzenia, ale wiadomo, że z czasem no, trzeba zejść na ziemię, jakby nie patrzeć. <laughs> Dobra, co miłego się może wydarzyć? Dziewiątka buław. Dziewiątka buław. Coś tu z czymś się nie poddajecie, z czymś się nie poddajecie, bo dla mnie dziewiątka buław to jest karta rannego żołnierza, który walczy, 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 przegrywa, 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 ale walczy dalej, trzyma tą ostatnią buławę jak swój skarb, bo wie, że niedługo koniec i że uda mu się wygrać. Także kochani, może właśnie ta wasza zaciętość przyniesie w końcu właśnie tutaj jakiś sukces, może coś uda się utrzymać, może uda coś się wygrać. Dziewiątka buław to też jest taka karta mówiąca o obronie, tak, zabarykadowaniu, także może uda wam się coś obronić. No dobra, zobaczmy. Zobaczmy tą dziewiątkę buław.
Cóż to za sytuacja? Trójka buław, okej. Uuu, diabełek. Rycerz buław. As mieczy, sprawiedliwość, gwiazda, świat. No to jest jakieś takie trochę zawirowanie myślowe a propos właśnie jakiejś osoby w waszym otoczeniu. Mamy tutaj rycerza buław, mamy diabełka, także takie połączenie no dosyć niefajne bym powiedziała. Ponieważ rycerz buław w takim bardziej negatywnym sensie przy diabełku, no to mówię o osobie, która pojawia się i znika, która, wiecie, przychodzi wiadomo po co i jak już jej się znudzi, to ucieka, tak? Diabeł no tutaj też jest niefajną energią. Wiecie, co Wam powiem, kochani? Mam wrażenie, że część z Was mogła mieć do czynienia z taką osobą, która właśnie pojawiała się i znikała, która była dla Was toksyczna, która wysysała z Was energię, z którą mam wrażenie, że z tą dziewiątką buław już nie jedną bitwę przeżyliście. To może być Wasz partner, partnerka, to może być jakiś przyjaciel, ktoś z rodziny. Ciężko powiedzieć, więc weźcie to, jak, kochani, rezonuje. Ale mam wrażenie, że uświadomicie sobie prawdę, że za długo trzymaliście się tej strategii, właśnie tej walki o coś, co być może wcale nie ma racji bytu. I kochani, wygląda na to, że z trójką buław ruszacie do przodu tutaj z czymś. Widzicie, pakujecie manatki i uciekacie. Uciekacie właśnie od tej sytuacji, od tej nietrwałej sytuacji. Uświadamiacie sobie prawdę, że stać was na coś lepszego, że stać was na coś lepszego, że nie ma sensu walczyć o coś, co nie spełnia waszych oczekiwań, co nie jest spełnieniem waszych marzeń. Widzicie? Wasze szczęście leży gdzie indziej, kochani, mam wrażenie. Tak jest. I będziecie podejmować decyzję tutaj o ruszeniu do przodu, kochani. Ponieważ as mieczy, uświadomicie sobie, że coś, o co walczyliście, być może było tylko w waszej głowie. Być może nie było tak naprawdę prawdą. To jest ogromna świadomość, która przyniesie wam ulgę, która wam przyniesie proces sprawiedliwości. Mam wrażenie, to jest wasza karta zresztą, moje drogie wagi. Dla części z was może tutaj się szykować sprawa sądowa z tą osobą, może sprawa rozwodowa, jeżeli to jest wasz partner, partnerka, a dla części z was może chodzić o taką sprawiedliwość karmiczną, że w końcu ukończyliście jakąś lekcję, Żeby dbać przede wszystkim o siebie i o swoje marzenia, o swoje uczucia. Gwiazda też symbolizuje uleczenie, uleczenie waszej duszy. No i świat. Świat mówiący, że lekcja została ukończona, że jakiś cykl został ukończony, że możecie ruszyć dalej po swoje szczęście, po swoje marzenie, po swoją stabilizację, być może po kogoś lepszego, po idealnego partnera. Także, kochani, ogromna świadomość, przebłysk takiej świadomości i prawdy a propos sytuacji, z którą tutaj się, mam wrażenie, już troszeczkę zmagacie z tą dziewiątką buław. To nie jest kwestia jednej bitwy, to jest kwestia kilku bitew, tak? I to takich przegranych, że za każdym razem być może walczyliście tutaj o tą relację, ale wychodziło jak wychodziło i ta osoba później wracała i wy znowu walczyliście o tą relację i znowu wychodziło jak wychodziło. I mam wrażenie, że dla części z Was ta osoba albo wróciła już, albo powróci w przyszłym tygodniu i wy tym razem powiecie jej sayonara. Ja ruszam w swoją drogę, mam Cię dość i nie mam ochoty dalej kontynuować tej znajomości. I to będzie piękna prawda, która naprawdę Was wyzwoli. Jeżeli chodzi o takiego partnera, partnerkę, tak, albo kogoś bliższego, to mam wrażenie, że dla części z Was może tutaj też być kwestia właśnie jakichś uzależnień, które weszły wchodzą właśnie w tą sytuację, tak? Uzależnień, jakichś toksycznych zachowań, niestabilizacji, niestałości w emocjach, w uczuciach, w postanowieniach i to też może Was męczyć, tak? Jeżeli to jest jakiś przyjaciel, który wiecznie ma nie wiadomo jakie pomysły, a później oczywiście się z tego nie wywiązuje albo coś takiego, to też może być męczące. Także weźcie to po prostu jak rezonuje. Ale mówię, tu jakaś prawda przychodzi do Was, no i tak jak widzicie, po tej prawdzie trzy wielkie arkana: sprawiedliwość, gwiazda i świat, czyli sprawiedliwość karmiczna, uleczenie sytuacji, nadzieja zachowana i świat, ukończenie ważnej lekcji, trudnej lekcji również, tak? Ukończenie jakiegoś cyklu. Okej, na co uważać w takim razie? Zobaczmy. Dwójka pentakli. Kochani, uważajcie na swoją równowagę przede wszystkim. Dwójka pentakli jest dla mnie energią mówiącą o tym, że żonglujemy różnymi rzeczami, tak? Życie osobiste kontra praca, siedzenie w domu kontra wyjście ze znajomymi, tak? Partner kontra bycie, że tak powiem, samemu, tak? Także, kochani, tutaj ta równowaga może być zaburzona u Was w tym tygodniu, tak jak widać w tej siódemce kielichów. Będziecie mieć 100 pomysłów na minutę, będziecie chcieli zrobić 100 tysięcy rzeczy na raz, a tutaj jest ważne, żeby przystopować, żeby znać umiar, znać tą równowagę i zachować tą stabilizację pomiędzy różnymi etapami, tak? Dla niektórych z Was to jest konieczność też podjęcia wyboru jakiegoś, tak? A propos, nie wiem, kogo wybrać, jaką osobę, jaką ścieżkę życiową, jaką pracę, tak? Który projekt, tak? Że to też jest kwestia, żeby dokonać wyboru, tak? Żeby móc pójść naprzód. Mhm. Dobra, co w miłości w takim razie zobaczmy. Koło fortuny. No coś tu się dla Was odwraca, moje drogie wagi. Jakiś szczęśliwy traf, ciekawa okazja, niespodziewane wydarzenie. Coś tu się szykuje. Wszechświat ma dla Was jakąś niespodziankę, moje drogie wagi. No zobaczmy, cóż to za niespodzianka. Aż jestem ciekawa.
Uuu, rydwan. Być może jakiś raczek na horyzoncie, albo jakaś podróż, wyjazd. Przyjazd kogoś niespodziewany. Eremita, okej, może jakaś panna na horyzoncie. Uuu, dziesiątka kielichów i trójka kielichów, król Wow, król i królowa pentakli, kochani, trójka kielichów, no piękna energia. Powiem Wam tak, moi drodzy, jeżeli jesteście w stałych związkach, w którym wszystko się układa, jest fajnie, no to szykuje się naprawdę gruba niespodzianka dla moich królowych mieczy. Tutaj pod spodem widzę, że jesteście. No nieźle Was tutaj zaskoczy inicjatywa partnera, być może a propos jakiejś podróży, wyjazdu, gdzieś, gdzie będziecie sam na sam, gdzieś, gdzie będziecie mogli się pocieszyć sobą, zabawić, pobawić, pocieszyć, poradować, kochani. To będzie dla Was naprawdę niespodziewane, więc tutaj mówię, może się szykować jakaś podróż niespodzianka. Dla części z Was. Kochani, dla części z Was, jeżeli myślicie o jakiejś tutaj przeprowadzce z partnerem, partnerką, to możecie dostać w tym tygodniu jakieś zielone światło. Nie wiem, że mieszkanie jest gotowe, znalezienie jakiegoś idealnego punktu mieszkania, że nie wiem, jeżeli przeprowadzacie się do innego miasta, do kraju, to że tam jakieś umowy, wszystko podpisane, dostaniecie po prostu zielone światło, że możecie ruszać do przodu, tak? To jest coś, że wiecie, że podążacie we właściwym kierunku, w kierunku swojego spełnienia, w kierunku swojej stabilizacji, tak? No i to zielone światło, to zielone światło, które przyjdzie tu z kołem fortuny, przyniesie Wam bardzo dużo radości. No i król, królowa pentakli to jest właśnie to stabilne małżeństwo, stabilny związek, więc poczujecie takie w końcu, kurde, jest dobrze, tak? W końcu tworzymy nasze miejsce mocy, nasze miejsce, w którym możemy budować więcej, możemy budować nasze szczęście, tak? Także piękna energia. Moi drodzy, cóż Wam tu jeszcze powiem. Jeżeli jesteście w jakimś takim świeżej relacji, w świeżym związku, coś tu się nowego rozkręca, no to kochani, może Was zaskoczyć Wasz partner, partnerka, właśnie też jakimś wyjazdem. No ten wyjazd to tutaj tak mocno, powiem Wam, z tym rydwanem jako pierwszym. Więc może Was tutaj zaskoczyć jakimś wyjazdem. No ale kochani, na tym wyjeździe dużo się wyjaśni. Mam wrażenie, że partner, partnerka mocno się otworzy na Was, jeżeli wcześniej był trochę zamknięty, nie chciał mówić o jakichś uczuciach, emocjach, o przyszłości być może Waszej, no to tutaj pójdą jakieś konkretne sformułowania a propos właśnie widzę Cię jako swojego partnera na przyszłość, widzę Cię jako swoją partnerkę na przyszłość, chcę się z Tobą zestarzeć, chcę z Tobą czegoś więcej. Dla niektórych z Was może usłyszycie nawet magiczne pytanie, może zechcecie zadać to magiczne pytanie swojej partnerce, ale będzie to okres naprawdę wielkiego szczęścia między Wami, pojednania, radości, no i dla części z Was naprawdę wejścia na wyższy etap tej znajomości.
No, a moje wagi singielki albo moje wagi single, kochani, jeżeli wybieracie się w jakąś podróż w tym tygodniu, to może Was tu mile coś zaskoczyć, kochani. Może Was tutaj mile zaskoczyć. Kochani, mam wrażenie, że część z Was wybiera się na jakąś podróż taką rodzinną. Nie wiem, z rodzicami, z siostrą, z kuzynostwem albo z bliskimi przyjaciółmi. Ktoś wyciąga Was tu z chałupy, że tak powiem, bo tryb eremity mówi o tym, że przez jakiś czas byliście też zamknięci, być może na wyjścia, na jakieś świętowania, na jakieś celebracje. Dziesiątka kielichów, trójka kielichów może wybierać się na jakieś wesele albo, nie wiem, na rodziny czyjegoś dziecka, coś w tym stylu tutaj widzę. Jakieś spotkanie, tak, jakieś spotkanie. Wybieracie się na jakieś spotkanie, tak? I wygląda na to, że tam możecie spotkać idealnego partnera, kochani, dla siebie. Król, królowa pentakli, no to jest piękna para. To może być ktoś z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec, ale nie musi, bo mamy tutaj tego raka, mamy pannę. Pod spodem też rak się nam pojawił, więc mocno rak. Ale kochani, to może być osoba, z którą naprawdę będziecie się dobrze bawić na tym wyjeździe, na tej imprezie, na tym spotkaniu, że tak powiem. No i tu jest piękny potencjał na przyszłość, powiem Wam. Piękny potencjał na przyszłość. Ja nie mówię, że to musi być jakaś nie wiadomo jaki wyjazd, tak? To może być wyjazd za miasto albo przejazd taksówką przez miasto na drugi koniec, tak? Także bierzcie to po prostu jak rezonuje, ale to będzie coś niespodziewanego. To zaproszenie, ten wyjazd, to będzie coś takiego, że w ogóle się kompletnie tego nie spodziewacie. Dlatego może się pojawić ta siódemka kielichów, takie zastanawianie, czy warto jechać, czy nie jechać, czy w ogóle wyjść z domu, czy co w ogóle robić, tak? Ale tutaj wszechświat ukartował po prostu tą sytuację, więc grzechem by było nie skorzystać. Dobra, lecimy dalej. Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Szóstka pentakli, bardzo fajna energia, kochani, zrównoważona. To jest równowaga w dawaniu i braniu. Równowaga w dawaniu i braniu, więc jeżeli chodzi o te relacje z innymi, tutaj będzie wszystko w najlepszym porządku. Jeżeli potrzebujecie, nie wiem, jakiejś pożyczki finansowej, tego typu rzeczy, to dostaniecie ją od znajomych. Może ktoś Was poprosić tutaj o jakąś pożyczkę, to oczywiście też nie będzie żadnego problemu. Zobaczmy tą szóstkę pentakli. Możecie dostać tutaj jakąś właśnie ciekawą propozycję od kogoś. Może tego wyjazdu. <laughs> Ojejku, jejku, jejku, jejku. Cóż to nam za karty wyszły? Szóstka kielichów, dziewiątka mieczy, ósemka mieczy. No kochani, ktoś tu potrzebuje pomocy. Ktoś tu potrzebuje, tak, waszej pomocy, waszej intuicji, logicznego myślenia. Tak jest, takiego spokoju waszego. Mam wrażenie, że ktoś z przyjaciół, oczywiście to też może być wasza energia, więc jak coś, to sobie odwróćcie. Ktoś z waszych bardzo bliskich przyjaciół, ktoś, na kim wam zależy. Szóstka kielichów to jest taka bardzo opiekuńcza energia. To może być, nie wiem, ktoś z rodziny, ktoś bardzo bliski przyjaciel, tak? Ktoś z przeszłości, z kim się znacie od lat dzieciństwa.
No i jest w małym potrzasku, tak? Mamy tutaj ósemkę mieczy i dziewiątkę mieczy, więc utknął w martwym punkcie. Utknął w martwym punkcie, nie wie, jak wyjść z jakiejś sytuacji. Przynosi ta sytuacja tej osobie bardzo dużo stresów, nieprzespanych nocy, dużo zmartwień, deprecha. I kochani, wygląda na to, że to Wy będziecie wyciągać tutaj pomocną rękę do tej osobie, żeby pomóc jej zrównoważyć tą sytuację, żeby pomóc jej, nie wiem, znaleźć rozwiązanie, wyjście z tego martwego kręgu, żeby pójść do przodu. Dla części z Was może to być kwestia finansowej pożyczki, dla niektórych z Was może to być kwestia po prostu wysłuchania bądź dania jakiejś takiej inteligentnej rady na przyszłość, tak? Także tutaj ktoś z Waszych bliskich będzie potrzebował właśnie Waszego wsparcia i jak najbardziej może na to wsparcie liczyć. Ok, praca i finanse. Zobaczmy, co tutaj. Diabełek. A może tutaj odchodzicie z jakiejś toksycznej pracy, takiej niestabilnej. Dla części z Was też to może być, bo diabeł się powtarza. Diabeł się powtarza nam tutaj, więc dla części z Was może być tak, że walczyliście tutaj o jakąś pracę, gdzie jest toksyczne środowisko, gdzie jest niefajne środowisko, niestabilne, tak? Ludzie są niedojrzali i w końcu decydujecie się ruszyć naprzód. To też może być dla Was. Ale co jeszcze a propos diabełka? Diabeł no, może oznaczać właśnie wszelkiego rodzaju toksyczności, uzależnienia, takie uwięzienie też w takiej klatce, złotej klatce, tak? Więc dla części z Was możecie właśnie czuć się, że jesteście uwięzieni właśnie w takiej złotej klatce. Czy to jest klatka, która jest fizyczna, w sensie jesteście w jakimś biurze, otaczają Was niefajni ludzie, czy to jest klatka Waszego umysłu, tak? Klatka Waszego ego. Więc tutaj trzeba by było się z czegoś wyzwolić, uwolnić, tak? Odciąć właśnie te jakieś łańcuchy, żeby ruszyć wolno. Zobaczmy tego diabła, o co tu chodzi. Oczywiście tutaj możecie mieć do czynienia po prostu też z jakimś koziorożcem, więc miejcie to na uwadze. Księżyc, jakieś tajemnice wyjdą na jaw. Księżyc odwrócony. Tajemnice, sekrety wyjdą na jaw. Albo tutaj przerwiecie jakieś koło iluzji, lęków, takich rzeczy. Szóstka buław, super! Wygląda na to, że wygracie z tym diabełkiem, kochani. No pewnie, as pentakli, pięknie. Na spodzie paź mieczy, piątka buław, piątka mieczy. Dokładnie, macie, kochani, wiecie co? Przyglądacie się tym kłótniom, walkom, tak? Bo jeżeli chodzi o jakieś osoby zewnętrzne, część z Was właśnie w swoim środowisku w pracy ma osoby toksyczne, które wiecznie powodują jakieś kłótnie, zgrzyty, jest duża konkurencja, walka, a mam wrażenie, że Wy chcecie tego spokoju, Wy chcecie stabilizacji, Wy nie macie ochoty walczyć, wagi nie lubią walczyć, wagi nie lubią konfrontacji, tak? Wy po prostu stoicie z boku i obserwujecie i sobie myślicie, ja pierniczę, jakim cudem się wpieprzyłam w takie coś, tak? I dla części z Was to będzie czas uświadomienia sobie prawdy, tak? Uświadomienia sobie prawdy, że Że koniec tego, ja chcę ruszyć do przodu po coś nowego, dosyć się tutaj nawalczyłam. To ja jestem zwycięzcą w swoim życiu i dlaczego mam siedzieć w bagnie po uszy, kiedy mogę tańczyć, śpiewać, bawić się i siać nowe ziarna, tak? Także kochani, jeżeli ten diabełek jest w waszym środowisku zewnętrznym, to tutaj też jakieś tajemnice mogą wyjść na jaw, ukryte plotki, ukryta zawiść, jakieś niefajne rzeczy, które się wydarzyły w przeszłości albo które się wydarzyły właśnie w ostatnim czasie. I kochani, wygląda na to, że wy tu wyjdziecie obronną ręką z tego wszystkiego. Więc dla części z was może być taka sytuacja, że ktoś tu zostanie zwolniony, kto wam nabroił, a dla części z Was to Wy stwierdzicie, że nie chcecie się dalej babrać w tym bagienku i ruszacie po jakieś nowe wyzwania, tak? W kierunku jakiejś nowej pracy. Mhm. Część z Was może uświadomi sobie swoją jakąś prawdę, swoje lęki, swoje blokady, które właśnie blokowały Was przed pójściem naprzód. I to będzie ten moment iluminacji, oświecenia. Widzicie, tutaj, w tym był ten as mieczy, który pojawił się na spodzie kart, tak? Jako jeszcze dodatkowe dopowiedzenie. To jest ta iluminacja, to jest ta jasność umysłu, klarowność, że ja już nie chcę w dłużej tym siedzieć, nie chcę by czuć się uwięziona, nie chcę czuć się uwięziony, mam tego dosyć, mam dosyć niestabilizacji, mam dosyć toksyczności, ruszam do przodu, już dosyć się nawalczyłem, tak? To będzie bitwa, którą wygram, a mianowicie sieję nowe ziarno pod przyszłość i to będzie bitwa, którą wygram. Mam w sobie dużo pasji, dużo zwycięstwa, dużo pewności siebie i ruszam po nowe, zostawiam te toksyczności za sobą, tak? Naprawdę super, super energia, kochani. Dobra, rada. <laughs> Rycerz kielichów, podążaj za głosem serca, podążaj za głosem intuicji. Płyń do przodu, ruszaj do przodu. Otwórz swoje serce na miłość, otwórz swoje serce na partnera, partnerkę. Zdecyduj się na jeden kielich i ruszaj do przodu, tak? Pamiętaj o równowadze wewnętrznej, medytuj, tak? Ufaj swojej kreatywności również. I płyń, po prostu płyń. Dobra. Zobaczmy zwierzaczka dla Was. Uuu, no nie, tyle aż nie. Tyle aż nie. Mamy sępa. Nothing is wasted. Dokładnie, nic nie jest stracone, kochani. Więc czasami mamy takie wrażenie, że coś utraciliśmy, że straciliśmy na coś czas, że straciliśmy na coś energię niepotrzebnie, że to, co to zostało stracone, że nie miało sensu. Kochani, wszystko w naszym życiu ma sens. Nawet te stracone w cudzysłowiu rzeczy, tak? Ten utracony czas. Wszystko jest lekcją w naszym życiu i należy to doceniać, tak? Należy to doceniać, bo dzięki tym lekcjom jesteśmy tym, kim jesteśmy i stajemy się lepszą wersją siebie.
I na spodzie co mamy? Świstaka. Time to let go. No właśnie, czas odpuścić. Czas odpuścić stare jakieś żale, przeszłość, blokady nasze. No właśnie, czas otworzyć swoje serce, tak jak ten świstak tutaj siedzi. Widzicie? Czas otworzyć swoje serce na przyszłość. No właśnie, i położyć solidne fundamenty na tą przyszłość. Pięknie, kochani. Dobra, jeżeli macie jakieś pytania, wybierzcie sobie numer 1, 2 lub 3, a ja już losuję dla Was karty z odpowiedziami na te Wasze pytania. Raz, dwa i trzy. Dobra. Jeżeli potrzebujecie więcej czasu, żeby zastanowić się nad wyborem karty, to zatrzymajcie sobie filmik, ja odsłaniam nasze odpowiedzi. Odpowiedź numer 1 brzmi: istnieje coś lepszego. Odpowiedź numer 2 brzmi: <laughs> decyzja należy do Ciebie. I odpowiedź numer 3 brzmi: nie. I to takie kategoryczne nie z wykrzyknikiem. Dobra, to by było na tyle, kochani. Życzę Wam powodzenia, cudownego tygodnia. No i do zobaczenia za niedługo. Buziaki. Pa, pa.